Cześć, ja mam na imię Paweł, jestem ratownikiem medycznym i chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o paru rzeczach, które są związane ze stwardnieniem rozsianym, na które choruję od kilku miesięcy. Dzisiaj miał być tematem witamina D trzy i jej neuroprotekcyjność oraz jej wpływ na stwardnienie rozsiane. Okazuje się jednak, że temat witaminy D trzy w stwardnieniu rozsianym wcale nie jest tak prosty. Myślałem, że wezmę tam dane statystyczne z położenia geograficznego i zapadalność na choroby typu stwardnienie rozsiane. Okazuje się jednak, że to wszystko nie jest takie do, do końca e, proste, ponieważ samo występowanie stwardnienia rozsianego w zależności od położenia geograficznego jest nie, niezaprzeczalne i osoby, które żyją w krajach o dużo większym nasłonecznieniu, rzadziej zapadają na stwardnienie rozsiane. Niestety jednak mit o tym, że witaminą D trzy można wyleczyć stwardnienie rozsiane, jest tylko mitem. Oczywiście suplementacja witaminy D trzy w bardzo wczesnych stadiach choroby jest bardzo ważna i faktycznie może pomóc w opóźnieniu choroby, w opóźnieniu rzutów, w opóźnieniu progresji jej następstw. Niestety w tych bardziej zaawansowanych stadiach choroby nie ma tak dużego przełożenia jak w tych początkowych. Mówią o tym badania naukowe i analiza ostatnich kilku lat z badań kohortowych. O tych wszystkich badaniach opiszę Wam to tutaj, dam Wam wszystkie źródła, żebyście mogli sobie sami to sprawdzić. Co ważne, warto suplementować witaminę D trzy, warto korzystać z kąpieli słonecznych, warto korzystać z takich źródeł jak jajka, ryby, jak e, wszystkie produkty, które są witami-, w witaminę D trzy bogate. Warto wychodzić na słońce i cieszyć się tym słońcem. Warto korzystać z witaminy D trzy, z witaminy D trzy z kilku powodów. Po pierwsze, działa neuroprotekcyjnie. Po drugie, podnosi nasz poziom zadowolenia. Samo światło ma świetny wpływ na mózg i na to, jak postrzegamy świat. Warto z tego korzystać, warto się zabezpieczać, warto podnosić poziom odporności, na którym ma ogromny wpływ. Natomiast nadmierna suplementacja witaminy D trzy ma niestety też zły wpływ. Może powodować zbyt wysoki poziom wapnia w organizmie, co też nie jest dobre. Dlatego zanim zaczniesz suplementację witaminą D trzy, skonsultuj się z kimś, kto się tym zajmuje. Poczytaj, dowiedz się, nie wierz we wszystko, co piszą w internecie. Nie wierz we wszystko, co mówią ci znajomi. Ja usłyszałem, bierz witaminę D trzy, ładuj w mięsień, rób to wszystko. To nie jest tak do końca prawda. Wszystko, co bierzemy, wszystko, co robimy, wszystko, czym się leczymy, musi być robione z głową. Pamiętaj, że jestem ratownikiem, nie lekarzem. Nie jestem też dietetykiem. Korzystam tylko i wyłącznie z źródeł medycznych i staram się Jakoś racjonalnie do tego wszystkiego podchodzić. Można zbadać poziom witaminy D trzy, można ją suplementować, ale rób to z głową i pamiętaj, że to nie jest magiczny lek, który cię ze wszystkiego wyleczy. Pozdrawiam serdecznie, obserwuj mój kanał, dziel się tym, lajkuj, udostępniaj, subskrybuj. Pozdrawiam i do zobaczenia jutro.